Hejka moi lalafani, dzisiaj otworzymy Tattoo Studio Makery do tatuaży. Ej, teraz otworzymy to. Oj, z tej strony jest zaklejone, to zobaczymy tu. O, dobra, tu jest dobre. Wyciągamy. Wow. Zobaczcie, tutaj są pisaki, tutaj są normalne tatuaże, tutaj są szablony i tutaj są chusteczki, którymi możemy sobie zmazać ten tatuaż. Ok, otwieramy. Dobrze, odpakowałam, no to zobaczmy, co mamy tutaj w środku. Ok, tutaj mamy takie pisaczki, takie długopisy, bym powiedziała. Tutaj mamy chusteczki do zmazania, do zmazania tych tatuaży. Tutaj są szablony, a tutaj są po prostu tatuaże. Ok, sobie wybrałam, że najpierw przetestujemy te pisaki, bo jakby prawie nigdzie nie ma takich pisaków, więc ogólnie trudno jest takie znaleźć. Dlatego chcę je najpierw przetestować. Dużo jest szablonów, ale ja chyba wybiorę ten z sercami. Odklejamy. Oj, żeby się nie zerwało. Ostrożnie. O matko, ja się boję, że to się zerwie. Okej, udało mi się odkleić. Trochę to trwało, ale się udało. Okej, naklejamy tutaj na rękę. Ostrożnie. Okej. I teraz chyba najpierw użyję różowego pisaczka. I tutaj tym pisaczkiem pokolorujemy te linie. Okej, pomalowane. Teraz weźmiemy ten fioletowy albo granatowy. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, jaki kolor za to uważacie. Otwieramy i tym kolorem pokolorujemy to serduszko. Ok, serduszka pokolorowane. Teraz weźmiemy też niebieski kolor i pokolorujemy to ostatnie serduszko. Serduszko pokolorowane teraz szarym. Te pasemka w tym wielkim sercu pokolorujemy. Ok, skończyłam malować. Teraz odklejamy. Zobaczymy, jaki jest efekt końcowy.
Tak się prezentuje efekt końcowy. Bardzo mi się podoba. Teraz czas na chusteczki zmazywalne. Jakby nie chcę zmazywać tego tatuażu, dlatego zmażę tylko jedno serce i zobaczymy, czy te chusteczki na serio zmazywają. Ok, otwieramy. Tak wyglądają te chusteczki. Ok, bierzemy jedną. No, cieniutkie są. Wkładamy na boczek. I zmażemy, nie wiem, to serduszko spróbujemy zmazać. O, jest ślad, chyba się zmaże. Zobaczymy. Jakby całe się nie zmazało, nie wiem, czy widzicie, jeszcze tutaj jest taki mały ślad, ale jakby najważniejsze, że w ogóle coś zmazało. Więc chusteczki działają. Dzięki bardzo za oglądanie. Pa!